O, to jest taka, już taka ruina. Same cegły. Mhm.
A garaż?
Garaż.
No. Gdzie jest wejście? Hmm?
Może przez garaż idzie wejście.
No też tak pomyślałam. Ty patrz, ale to wygląda, jakby ktoś to jeszcze tynkował <laughs> niedawno, nie?
No, tak dość zdrowo.
Gorzej dach.
Witajcie w kolejnym odcinku.
Cześć.
Przyjechaliśmy do Myszkowa, aby odwiedzić ponoć najbardziej nawiedzony dom w województwie śląskim. Z dość taką ciekawą historią. Nie ma tutaj żadnej rewelacji, ponieważ jest to już taka kompletna ruina, ale dla zasady chcieliśmy odwiedzić to miejsce. Także co?
Nie wiem, wychodzimy. Tam idzie wejść?
Tak, tutaj chyba jest przejście.
Ojej. Mhm.
Albo i nie wejdziemy na górę.
Nie pomyśleli o tym.
Czekaj, tutaj widzę schody.
Mhm.
Aha, okej, dobra.
Co?
Tylko uważaj.
Ojej.
Łojo.
Ej, ej. Mhm. Ciu. Czyjeś buty tu widzę. No dalej tu chodzą, widzisz. No. Może ktoś to chciał palić.
No, taka spora chata, nie?
No, a świeże ślady. No też ważne.
Wiesz co, tutaj nie deptajmy.
No, nie łaź. To idź może do góry.
Chodźmy jeszcze do góry.
Ale w ogóle taka duża, nie? Parter pierwszy, drugie. Te schody się już pomału krzywią. Tutaj. Ojejka. Ojej. Ajajaj. Ja nie idę, nie idę.
Ojej.
To jest mokro. Mokro tu jeszcze, no. Aha.
Podejrzewam, że z dachu przecieka.
Z dachu już nie ma. Nakreślmy może sytuację, jaka tu miała miejsce, bo ponoć 40 lat temu został wybudowany ten dom. No pewnie trochę więcej po jego stanie. Dom należał do dwóch braci, Zygmunta i Jerzego chyba. Z tego co pamiętam, oboje bardzo fascynowali się ufologią. Robili tu jakieś seanse spirytystyczne, różne takie dziwne rzeczy. I sytuacja miała takie miejsce, że jeden i drugi brat trafili do zakładu psychiatrycznego. Skończyło się to tym, że jeden ponoć do dzisiaj siedzi w tym zakładzie, już bardzo wiekowy musi być, a drugi uciekł i popełnił ponoć w tym domu samobójstwo. Dom ten tutaj był sprawdzany przez wiele różnych grup i ponoć jest bardzo nawiedzony. Jest tu ponoć energia nie z tego świata. Obstawiam, że jest to energia, która została wywołana przez tych braci. Ale ja tu nic nie czuję.
Czytała Krystyna Czubówna.
Ha! No dom jak dom.
Dość ciekawe. No taka dość ciekawa historia, nie?
Historia jest ciekawa i taka straszna, ale chodząc po tych pustych murach ja tu nic nie czuję, albo wtedy...
Tak, tylko wiesz, inni mogą napisać, przyjedźcie tutaj w nocy, jak jesteście tacy mądrzy i tak dalej,
Co? Żeby mi się sufit na głowę zawalił.
tylko że no właśnie ja też nie widzę sensu. <clears throat> My nie jesteśmy od sprawdzania tego. O, to też tak licho wygląda.
To ja tam nie idę.
Przyjechaliśmy tutaj ze względu na to, że mieliśmy trochę tak w miarę po drodze, jadąc z miejsca na miejsce. No a druga sprawa jest taka, no ze względu na historię.
Czy jest to faktycznie nawiedzone, czy nie, no nie nam to oceniać. Byliśmy w dużo straszniejszych miejscach.
No właśnie. Tam się to czuło, nie?
Tam się to, no była ciężka aura, czy jakiś tam nawiedzony bunkier, czy jakieś tam domy, gdzie ktoś odbierał sobie życie i tak dalej, gdzie ktoś tam kogoś, no wiecie, pociął i tak dalej.
Żłobek.
To no coś tam w tym było, ale to też bardziej świadomość działa.
Zdjęć. No nie wiem. Dom jak dom. Już taki wypruty, ale w sumie to ostatnia chwila tak naprawdę, żeby tu przyjechać, bo dach jest zawalony.
No tak.
Podłogę to spojrzysz na dół, to widać już, bo co chwilę ją podpalają. Jest takie trochę...
Nie przyjechałbym tutaj w nocy, bo jest tutaj trochę niebezpiecznie, wszystko się sypie.
No trochę
A poza tym, znając życie, i tak by się nic tutaj nie działo.
innym się działo.
O, innym, no się działo, no jak ja bym chciał, to by mi się też działo. <laughs> Wiesz, o co chodzi, nie?
Dobre.
Jakby mi na tym zależało, to też bym wam pokazał, że dzieją się tutaj dziwne i złe rzeczy. Osobiście nie jest to dla mnie nic trudnego, ale no nie o to mi chodzi. Po prostu odwiedzamy sobie takie miejsca i ogólnie jest spoko. Wiedziałem, że tutaj rewelacji nie będzie, ale miejsce mamy zaliczone. No bo to też taki w sumie klasyk, nie?
No tak. No klasyk Śląska. Klasyki Śląska to są. Tylko dlatego tu jesteśmy.
O kurde.
Nie gadaj.
Fajnie. Będziesz z nimi gadać.
Jeszcze Dzień Dziecka.
Co, wychodzimy?
Wychodzimy, wychodzimy.
Wychodzimy. Tutaj się pożegnamy.
Na każdy następny film zapraszamy.
Także trzymajcie się. Pozdrawiamy i cześć.
Cześć.